Spotkanie z panem posłem Ryszardem Wilczyńskim, honorowym obywatelem, mieszkańcem Kuniowa. Dobry człowiek, dobry poseł, dobry nasz przyjaciel kuniowski. Witam serdecznie, panie pośle, oddaję głos.
Dziękuję serdecznie. To był tytuł honorowego obywatela Kuniowa za wiele lat współdziałania z społecznością Kuniowa w procesie odnowy wsi, gdzie Kuniów był, należał i nadal należy do, do liderów. I ludzie są wdzięczni za tą inspirację, są wdzięczni za narzędzia, które pojawiły się w wyniku funkcjonowania programu Odnowy Wsi. Najpierw to był odpis sołecki, a potem to był Fundusz Sołecki. Mamy, mamy konwent sołtysów, który znakomicie działa. Kuniów startował, był, był na trasach podróży studyjnych organizowanych przez Europejskie Stowarzyszenie Rozwój Wsi, Odnowa Wsi. Tutaj szczególnie dużo zrobiono projektów, korzystając z inspiracji, które były sprowadzane niejako, czy podglądane w różnych miejscach, miejscach Europy, także w czasie podróży studyjnych, a więc ta, to, to była wdzięczność wyrażona za to, że ludzie mogli zobaczyć, i do, i do, co mogą zrobić i dostali taki argumenty w ręku, tak, żeby się zaangażować, żeby, żeby pracować, żeby również podziękowali za wojewódzki program Odnowy Wsi, który przecież też dysponował instrumentami wsparcia i cały czas tworzył, tworzył asystę dla tych ludzi, wzmacniając ich, mówiąc, jak ważnym człowiekiem jest lider na wsi, jak ważnym, jak ważną osobą jest sołtys, jak bardzo to wszystko jest obywatelskie.
A pan był ojcem tego programu.
No a ja do, dochrapałem się też tego tytułu Ojca Odnowy Wsi w Polsce, co jest dla mnie bardzo cenne, bo w moim życiowym dorobku to, to jest ta centralna, centralna wartość, to centralne zaangażowanie i to zostawię po sobie jako wkład w rozwój obszarów wiejskich w Polsce, jako rozwój, wkład w lokalność, że to europejskie doświadczenie mogłem przenieść na polski grunt i, i zaszczepić w wielu ludziach takie myślenie, warto przyjąć odpowiedzialność, warto się zaangażować, warto pracować wspólnie.
To jednak są przywileje dla partii rządzącej, bo praktycznie czy to na pewno będzie zrealizowane, ten drugi punkt, wolność i demokracja.
Hmm.
I
To, to jest, to jest podstawowy punkt.
bo ciężko się rezygnuje z przywilejów, bo to są przywileje dla partii rządzącej. Czy to później będzie...
Można powiedzieć takie fory, tak?
Tak, tak. Część się zmieni, część nie.
Rusza moja kampania pod hasłem Pomysł na Polskę i myślę, że to sformułowanie Pomysł na Polskę będzie dla Państwa interesujące, a w szczególności rozwinięcie tego pomysłu w postaci pakietu dla małych ojczyzn, czyli lokalności przyjaznej, bezpiecznej, czystej i zdrowej. O tym chciałem dzisiaj z Państwem, z Państwem mówić. Dlaczego tak?
Myślę, że generalnie nawet Kuniów mnie troszkę pchnął w tym, w tym kierunku, czy inne miejscowości, inne wsie, gdzie, z którymi jestem bardziej związany, bo zadałem sobie takie pytanie. Jak prowadzić tą kampanię w sytuacji tak silnego zderzenia politycznego, w sytuacji, kiedy bardzo trudno się rozmawia z ludźmi i ta polityka krajowa powoduje, że zamykamy się na niektóre argumenty. Jak Państwo wiecie, dla mnie lokalność jest rzeczą najważniejszą. Ta lokalność, która pozwala urządzać świat na ludzką miarę, taką, gdzie jak wyjdziemy za, za próg własnego domu, to zaczyna się owa Polska, Polska lokalna, gdzie mamy coś do powiedzenia, gdzie możemy razem ze sąsiadami, razem z innymi osobami ze wspólnoty coś zrobić, coś pożytecznego zrobić. Doświadczenie pracy parlamentarnej pokazało mi, że lokalność nie jest mocno reprezentowana w Sejmie, że problemy dużej polityki, rozwiązań makro przykrywają te potencjały, które są na dole. Trzeba pamiętać, że sołectwa, same sołectwa to jest czterdzieści tysięcy jednostek ponad. Tam mieszka szesnaście milionów ludzi. Gdybyśmy jeszcze dorzucili takie mniejsze struktury wokół miejskie, czy w miastach, coś, co byśmy nazywali osiedla. Na przykład pan burmistrz mieszka na czymś, co można nazwać osiedlem, prawda? To okaże się, że w tej Polsce lokalnej, tej, która jest piętrowa, parterowa, bo tak, taka jest zabudowa, no to mieszka gdzieś z dwadzieścia milionów ludzi. I mało kto zadaje sobie pytanie, a jak to urządzić, żeby rzeczywiście wszystko, co możliwe z tej lokalności, z tego, co jest jej atrybutem, a atrybutem jest to, że tam jest wspólnota, tam jest sąsiedztwo, tam jest łatwo się porozumieć, tam łatwo zbudować pomysł. Stąd ten pakiet dla małych ojczyzn, dla lokalności właśnie. Lokalność jest skarbem, lokalność jest wartością. Tak samo, że to jest inny wymiar obywatelskości, że obywatelskość realizuje się w lokalności i realizuje się we wspólnocie, która ma nieraz bardzo sąsiedzki wymiar. Konkretnych ludzi, których znamy z imienia, nazwiska, znamy ich zalety, znamy ich wady, ale to są nasi sąsiedzi i z nimi możemy zrobić cuda pod warunkiem, że zaczniemy nadawać na tej samej fali, że będziemy Z siebie wydobywać to, co cenne, tak? A im więcej będzie potrzeb, a potrzeb będzie więcej, dlatego że starość niesie z sobą wyzwania i potrzeby, tym bardziej musimy być nastawieni na, na sąsiedzkość, na samopomoc. I, i w tym y, pakiecie dla małych ojczyzn ten element, ten element samopomocy jest jednym z najważniejszych, bo okazuje, okaże się, bo już to wiemy, że bez samopomocy nie poradzimy sobie. Nie ma takich pieniędzy w żadnym państwie, żeby każdy był, czuł się bezpieczny i czuł się mm, potrzebny, nie czuł się samotny. Tak? Więc możemy zbudować gigantyczny wolontariat w każdej miejscowości, który spowoduje, że nikt nie będzie samotny, nikt nie będzie pozostawiony bez opieki, kiedy trzeba, nie będzie pozostawiony bez elementarnego wsparcia. Idę dalej. Silne sołectwo i osiedle. Tutaj pani sołtys Przybyczyn zadała pytania, co z naszym projektem wzmacniającym sołectwo. I ucieszyło mnie to sformułowanie z naszym. To znaczy są osoby, które się identyfikowały z tym projektem, poświęcały dla niego czas, zbierały podpisy, jak był inicjatywą obywatelską prowadzoną przez Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów. I się martwi, tak jak ja, że ten projekt nie wszedł pod obrady, pod obrady Sejmu.
Po zmianie nowego rządu na zwiększenie tego właśnie funduszu sołeckiego. Czy to tylko, tu ja wiem, że to musi wyjść odgórnie, od was, od posłów. Czy patrząc w przyszłość na te, na te wybory, bez zależnie, niezależnie od tego, jaki wynik tych wyborów będzie, czy będziecie mieli możliwość takiego przebicia, bo ja wiem, że pan poseł zawsze był za programem rozwoju obszarów wiejskich, korzystałem z tego, bardzo dobre, wioska bardzo dużo nasza skorzystała z tego i nie ukrywam, że dzięki temu programowi zmieniło się wszystko, począwszy od stadionu, od wizytówki wsi. Czy niezależnie od wyniku będziecie mieli możliwość przebicia te, te, tego, żeby to wprowadzić, żeby zwiększyć ten fundusz, bo nie ma co ukrywać, że on jest bardzo potrzebny, żeby był zwiększony, bo dzisiaj wioski są aktywne, wioski, które nie są aktywne, umierają.
Mhm.
Tych wiosek nie ma. I dzisiaj ta aktywność musi być czymś podparta, czyli większym funduszem. Bo ludzie na wsi są tacy, że jak coś dostaną, to oni to kilkakrotnie y, przerobią, powiększą, wykorzystają to, co pozytywnie.
Panie prezesie. Dokładnie tak. Ten efekt mnożenia, tak.
Jak zostałem burmistrzem, pierwsza rzecz, którą postanowiłem, to o dwadzieścia pięć procent podnieśliśmy fundusz sołecki, bo to mogliśmy zrobić jako Rada, Rada Miejska. O dwadzieścia pięć procent. W tej chwili I to jest zdarzenie z ostatniej sesji. Ostatnia, przedostatnia sesja, wałkowaliśmy, chcieliśmy wprowadzić dodatkowe pieniądze w Funduszu Sołeckim. Wyobraźcie sobie, że jedna plotka rzucona przez um, oponentów politycznych, czyli przez PiS, spowodowała, że sołtysi się wystraszyli podniesienia Funduszu Sołeckiego. Nie chcieli. Prawie połowa sołtysów się broniła przed tym, żeby podnieść Fundusz Sołecki. Ogromnej pracy musieliśmy użyć, żeby przekonać konwent sołtysów do tego, żeby zagłosował za podniesieniem Funduszu Sołeckiego. Dlaczego? Dlatego, że e, oponenci polityczni rzucili plotkę. No dobra, jeżeli podniosą wam, nie wiem, strzelam, o osiemnaście tysięcy fundusz sołecki w przeciętnej wielkości wsi, to gmina umywa ręce od wszystkich e, powinności własnych gminy na rzecz tej wsi. I to wystarczyło, to sołtys mówi, zaraz, zaraz, oni mi dadzą osiemnaście tysięcy więcej, ale co, ja będę musiał szkołę wybudować, przedszkole wybudować, tak? Kościół sam też mam tam wyremontować, te drogi wszystkie, to ja pierniczę, bo to trzeba miliony. Wystarczyło tylko tyle, tak? I już zrobili swoje.
Liczy się wola ludzi i tą, tą wolę trzeba w sobie budować, to, to pragnienie trzeba budować, bo wszystkie rzeczy wielkie zaczynały, zaczynały się od czyjegoś marzenia, tak? Od, od tego, że ktoś powiedział, chciałbym, żeby tak było. Wiem, że to będzie dobre. I jeżeli uda się ludziom zaszczepić to, to poczucie obywatelskości, podmiotowości, to nie ustąpią. To znaczy, to jest potem już tylko kwestia czasu. Tak jak była kwestią czasu, że powstanie Fundusz Sołecki, bo przecież to też nie było usiane różami, ale w którymś momencie władza doszła do wniosku, warto wydać na to pieniądze. Jeżeli znowu przyjdzie czas, kiedy na pewno będziemy mieli renesans obywatelskości w którymś momencie i renesans lokalności. Będą gotowe rozwiązania, będą wzorce. Bo ja zakładam, że w wielu miejscach po, zostanie ślad i ludzie zaczną myśleć w tym kierunku i będą przykłady. Nie wyobrażam sobie, że w sytuacji, kiedy dojdzie do zmiany władzy i będzie możliwość wykonania, zrobienia tego aktu odnowy demokracji, żeby było inaczej, to jest konieczność, żebyśmy zostali w europejskim nurcie demokracji liberalnej. Ja też podkreślam to sformułowanie liberalny, znaczy wolnościowy, bo to, co zrobił najgorszego PiS, to odwrócił znaczenie słów.
Jeszcze mam jedno.
I na przykład przy, przy, przymiotnik liberalny ma oznaczać paskudny, pazerny, wrogi, nieuczciwy, et cetera, et cetera. Cała propaganda T V PiS nad tym, nad tym pracuje, prawda?
Dla siebie robiący to.
Żeby dokleić do tego ważnego słowa, na którym rozwinęła się cała europejska demokracja, żeby dokleić nie, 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 nieprawdziwe znaczenia. Tak samo jak wielkim nadużyciem jest nazwa partii Prawo i Sprawiedliwość. To jest kompletnie zupełnie co innego liberalne.
To chciałbym jeszcze od posłów uzyskać taką opinię, bo słucham różnych źródeł informacji, nie tylko tych, które są nadawane przez te programy obowiązkowe, ale różnych i czytam też różne czasopisma. Czy pana zdaniem Polska nie idzie w kierunku wschodu?
No jest na wschodzie już mentalnie, bo jeżeli porównamy sposoby sprawowania władzy Erdogana, Putina, Łukaszenki i Orbana i Kaczyńskiego, to to jest jedna rodzina.
No w tej chwili.
To, to już jest jedna rodzina, to już jest, to już jest ten sam, te, to są te same mechanizmy, gdzie jeden człowiek ma władzę absolutną.
A czytał pan książkę Tajemnice e, pana Morawieckiego?
Jeszcze nie.
No właśnie, tam jest wiele ciekawych rzeczy.
Ale z przyjemnością poczytam, bo, bo mnie bardzo fascynuje, jak młody człowiek, którego tatuś był w opozycji, no i zdaje się, że to było kosztowne, bo posiadanie trzech partnerek w opozycji to jest dość kosztowna w ogóle zabawa. Więc, więc jak on, będąc młodym człowiekiem, doszedł do pieniędzy, które pozwoliły mu nabyć od kardynała działki warte setki tysięcy złotych.
No myślę, że ja nie będę o tym mówił. Książka o tym dość dokładnie opisuje.
Ja sam, ja sam byłem w sytuacji, byłem opozycjonistą, tak? Studiowałem i moja, moja droga życiowa zaczęła się z tym, co ludzie mi nam dali, mnie i żonie, w kopertach na, w czasie ślubu, w czasie ślubu, plus dwa plecaki.
Ślub.
No ale Wschód też robi wszystko tylko i popiera ten rząd, żebyśmy jednak szli w tamtą stronę, bo przecież Unia Europejska jest bardzo im niewygodna.
I dwa plecaki. No to, to, to niestety to jest dość smutna konstatacja, tak. Nie, nie chciałbym, powiedzmy, może inaczej, będę się w kampanii koncentrował na pozytywach, żeby, natomiast co prawda, to prawda, to znaczy nie można yy, sobie powiedzieć w ten sposób, tematu nie ma. To jest fundamentalne, to jest, to jest tak, że może, może się okazać,
To jest nasza przyszłość.
Tak.
że my nie będziemy mieli demokracji, tak? Będziemy mieli, demo, będziemy mieli fasadę, tak jak parlamentaryzm stał się fasadą przez Kuchcińskiego i przez sposób, to to znakomite słowo Kaczyńskiego, w żad, ja w żadnym trybie.
No.
Tak? To jest to, to ta, ta chwila prawdy, kiedy y, uzurpator mówi, jak jest.
Tak.
On nie potrzebuje żadnego trybu.
Tak.
Ja nie potrzebuję. Lokalność jest zanurzona w, w rzeczywistości ogólnokrajowej, światowej, europejskiej i zagrożenia są. I, i to, że polska demokracja jest zagrożona, ludzie czują, ludzie mają świadomość, że są wypierani z tego, co budowało ich jako, jako właśnie obywateli, jako jednostki zaangażowane i odpowiedzialne. Odpowiedzialne. Jeżeli im bardziej partyjne jest państwo, tym mniej jest przestrzeni. Tak jak tutaj w tym, w tym moim pomyśle jest przestrzeń dla aktywnych, prawda? Więc trzeba, państwa, które nie tworzy przestrzeni, tak naprawdę skazuje ludzi na, na emigrację. Czasem, czasem to jest realna emigracja, czasem to jest wewnętrzna emigracja, ale tak, tak jest. Więc te obawy są, ja je podzielam i wiem, że, że to jest realna groźba, że możemy się obudzić w systemie, gdzie państwo będzie partyjne, państwo może być potem już tylko policyjne i prokuratorskie i państwo może być takie, w którym najlepiej będzie żyło się konformistom i tym, którzy będą przytakiwać, jak to wspaniale jest za czasa, w czasach dobrej, dobrej zmiany. Ale tak, takie systemy już były. One wszystkie upadły, dlatego że, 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 że po pierwsze prawda się będzie bronić sama, a po drugie nie da się rządzić dłużej Polską i Polakami, trzymając w ludzi, ludzi w, w, w takiej ułudzie, takim, takim przeświadczeniu, że yy, można wygrać przyszłość tylko rozdając. Przyszłość można wygrać tylko kreując.